Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszej gminy, przed nami 103. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości w listopadzie 1918 roku. Takiemu wydarzeniu zawsze powinna towarzyszyć refleksja o istocie niepodległości i jej historycznych uwarunkowaniach. Kiedy w 1795 roku trzeci rozbiór przekreślił istnienie Rzeczpospolitej Szlacheckiej, tylko oświecone elity zdawały sobie sprawę z tragizmu tego wydarzenia. Przed nami było 123 lata niewoli pod zaborami. Był to okres krwawych powstań, konspiracji, ale też przede wszystkim czas, w którym wypróbowano naród, który musiał walczyć o utrzymanie narodowej tożsamości w obliczu germanizacji i rusyfikacji. Trzeba zdawać sobie sprawę, że tak długi czas braku własnej państwowości mógł przekreślić ją na zawsze. Ale dzięki postawie tamtejszych pokoleń naszych rodaków udało się tą polskość w sercach i umysłach utrzymać, przeczekać trudne chwile i udowadniać, że Polacy nigdy nie pogodzą się z utratą niepodległego bytu państwowego. Na początku XX wieku wydarzył się cud w historii Polski. Trzy pogodzone ze sobą do tej pory mocarstwa zaborcze stanęły po przeciwnych stronach okopów I wojny światowej. Była to wielka szansa dla nas wszystkich, aby upomnieć się o własne państwo. I tę szansę społeczeństwo polskie wykorzystało. I to mieszkające do tej pory pod zaborami, i to rozproszone po całym świecie, które pospieszyło do walki o odzyskanie narodowej suwerenności. Legiony Piłsudskiego, Błękitna Armia i wiele, wiele innych jednostek polskich walczących pod różnymi sztandarami, w różnych mundurach, to przykład tego, że Polacy z bronią w ręku upomnieli się o własny byt państwowy. Wysiłkowi zbrojnemu towarzyszyły intensywne działania dyplomatyczne, mające na celu uświadomić zwycięskim mocarstwom, że Polska zasługuje na odzyskanie państwowego bytu. I ten cud i to marzenie pokoleń Polaków w listopadzie 1918 roku, dzięki trudowi żołnierskiemu, wysiłkowi dyplomatów, wielkich mężów stanu, takich jak Józef Piłsudski, Wincenty Witos, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski i wielu, wielu innych, często bezimiennych, ziścił się.
Ale ta niepodległość dana nam w 1918 roku, wywalczona tak wielkim trudem pokoleń Polaków, nie była dana nam na zawsze. Dowiodły tego wydarzenia II wojny światowej, a następnie okres bardzo ograniczonej suwerenności tak zwanej Polski Ludowej, w którym państwo polskie istniało, ale zależne było od potężnego wschodniego sąsiada. W końcu po erze Solidarności w 1989 roku udało się odzyskać tą suwerenność. Trzeba ją, szanowni państwo, szanować. Bo ta niepodległość, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest dana żadnemu narodowi raz na zawsze. Każdy z nas powinien zdobyć się na chwilę refleksji, co może zrobić jako Polak, jako patriota, aby tą niepodległość na co dzień utwierdzać. Na pewno jednym z takich symbolicznych przejawów umacniania niepodległości niech będzie ten drobny czyn udziału w uroczystościach patriotycznych. A jeśli to niemożliwe, może krótka refleksja przy filmie dokumentalnym, pieśni patriotycznej, przy lekturze dobrej książki czy gazety, czy może spacer niepodległościowy. Wszystko to, co możemy zrobić, aby uczcić Narodowe Święto Niepodległości. Niech przejawem naszego przywiązania do tego święta i do idei wolności będzie też biało-czerwona flaga, którą warto wywiesić przed swoją posesją. Pamiętajmy również, aby w tym dniu Narodowego Święta, uczestnicząc w uroczystościach, ale i każdego dnia przestrzegać zasad higieny, tak aby zapobiegać pandemii. Niech nie zabraknie na naszych twarzach maseczek w miejscach do tego przewidzianych. Niech zostanie zachowana bezpieczna odległość, bo przecież to my w pewnym sensie jesteśmy dysponentami życia i zdrowia naszych rodaków. Na ten czas Narodowego Święta z serca Was pozdrawiam i życzę wspaniałych i zdrowych obchodów. Dziękuję.